W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący Boże, obdarz nas ustawiczną bojaźnią i miłością Twojego świętego imienia, albowiem nigdy nie odmawiasz opieki tym, których utwierdzasz w swojej miłości. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Z Księgi Rodzaju, rozdział 18, wersety od 1 do 15. Pan ukazał się Abrahamowi pod dębami Mamre, gdy ten siedział u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. Abraham, spojrzawszy, dostrzegł trzech ludzi naprzeciw siebie. Ujrzawszy ich, podążył od wejścia do namiotu na ich spotkanie. A oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: O Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, racz nie omijać Twego sługi. Przyniosę trochę wody. Wy zaś raczcie obmyć sobie nogi, a potem odpocznijcie pod drzewami. Ja zaś pójdę wziąć nieco chleba, abyście się pokrzepili, zanim pójdziecie dalej, skoro przechodzicie koło sługi waszego. A oni mu rzekli: Uczyń tak, jak powiedziałeś. Abraham poszedł więc śpiesznie do namiotu Sary i rzekł: Prędko zaczyń ciasto z trzech miar najczystszej mąki i zrób podpłomyki. Potem Abraham podążył do trzody i wybrawszy tłuste i piękne ciele, dał je słudze, aby ten szybko je przyrządził. Po czym wziąwszy twaróg, mleko i przyrządzone ciele, postawił przed nimi. A gdy oni jedli, stał przed nimi pod drzewem. Zapytali go: Gdzie jest twoja żona Sara? Odpowiedział im: W tym oto namiocie. Rzekł mu jeden z nich: O tej porze za rok znów wrócę do ciebie. Twoja zaś żona, Sara, będzie miała wtedy syna. Sara przysłuchiwała się u wejścia do namiotu, które było tuż za Abrahamem. Abraham i Sara byli w bardzo podeszłym wieku, to też Sara nie miewała przypadłości właściwej kobietom. Uśmiechnęła się więc do siebie i pomyślała: teraz, gdy przekwitłam, mam doznawać rozkoszy i mój stary mąż? Pan rzekł do Abrahama: Dlaczego to Sara się śmieje i myśli, czy naprawdę będę miała rodzić, gdy już się zestarzałam? Czy jest coś, co byłoby niemożliwe dla Pana? Za rok o tej porze wrócę do ciebie, a Sara będzie miała syna. Wtedy Sara zaparła się, mówiąc: Wcale się nie śmiałam, bo ogarnęło ją przerażenie. Ale Pan powiedział: Nie, śmiałaś się.
Otrzymujemy na początek nowego miesiąca bardzo ważne spotkanie Abrahama z trzema tajemniczymi osobami. Tajemnicze spotkanie, które tradycja Kościoła rozpoznała jako spotkanie Boga spotkanie Abrahama z Panem Bogiem, z Trójcą Świętą. Mówimy o ikonie Rublowa, ikona Trójcy Świętej. To właśnie ta scena biblijna jest zobrazowana na tej ikonie. Bardzo wiele w tym spotkaniu pada ważnych słów, słów, które wracają w Biblii, całej Biblii jak refren. Racz nie omijać Twego sługi. Jakiś czas temu dostrzegłem to, co zachwyciło mnie, zatrzymało i teraz to mi wraca. Prośba, którą skierował później w stosunku do Abrahama Mojżesz. Niech Pan pójdzie pośród nas, niech Pan pójdzie pośród tego ludu, pomimo że jest to lud o twardym karku. To mi się skojarzyło z tym, gdy Jezus przyszedł do apostołów, do wieczernika po zmartwychwstaniu i stanął pośrodku nich. Abraham, widząc trzech tajemniczych gości, mówi: racz nie omijać Twego sługi. Mojżesz powie: niech Pan pójdzie pośród nas. Chrystus Pan stanie pośród apostołów, aby obdarzać ich pokojem, aby przełamać ich strach, ich niepewność co do sytuacji, w której się znaleźli, co do samych siebie, po tym wszystkim, co się wydarzyło na Golgocie. Przychodzi Jezus, staje pośród nich, nie omija ich.
To mnie skłania do refleksji dziś, czy ja kieruję taką prośbę do Boga? Racz mnie nie omijać. Pójdź pośród mojej wspólnoty, pośród mojej rodziny, bądź w moim małżeństwie. Czy ja o to proszę Boga? Ta prośba w Biblii pojawia się wiele razy. Więc ja mam o to Boga prosić wiele razy. Nie jakoby On nie chciał iść ze mną, ale że ja potrzebuję tej prośby. Ja potrzebuję artykułować taką prośbę, tę swoją potrzebę. Potrzebuję mieć ciągle świadomość tego, że ja chcę iść z Bogiem, że ja chcę, żeby Bóg ze mną szedł. W funkcji tej prośby jest nasza codzienna poranna modlitwa. I kiedy zapraszam na starcie, coś się zaczyna, coś nowego, nowy dzień. Teraz zaczynamy nowy miesiąc. Być może jest to dobrą okazją do tego, aby powiedzieć Bogu, pójdź ze mną w ten miesiąc, bądź w tym miesiącu ze mną. Ja bardzo chcę, żebyś był. Racz mnie nie omijać w tym miesiącu, racz mnie nie omijać tego dnia. Pomimo, łączę to z tym Mojżeszem, niech Pan pójdzie pośród nas, pomimo że jest to pośród tego ludu, pomimo że jest to lud o twardym karku. Pomimo, że jestem grzesznikiem, racz mnie nie omijać. I potem ta scena z Jezusem, Jezus, który przychodzi do zalęknionych, wystraszonych apostołów, staje pośród nich. To jest właśnie to przyjście Pana Boga, że On rzeczywiście realizuje tę prośbę w swoim czasie. Realizuje, jest wierny swoim obietnicom. Pięknie to pokazuje Abraham. Wróćmy się do początku. Pan ukazał się Abrahamowi pod dębami Mamre. Kolejny już raz Pan ukazuje się Abrahamowi. Kolejny już raz do Abrahama przychodzi. Jest w tym jakiś pomysł Pana Boga. Jest w tym jakiś jego sposób prowadzenia Abrahama. Czy ja dostrzegam w moim życiu takie prowadzenie Pana Boga, że Pan Bóg mnie prowadzi?
Znaczy ja dostrzegam w moim życiu takie ważne momenty, w których Pan ukazywał mi się, przychodził do mnie, interweniował, okazywał się być wierny, dawał mi odczuć tę swoją wierność. Też mogę to odwrócić, zapytać o moją wierność wobec Pana Boga. Pan przychodzi do Abrahama w najgorętszej porze dnia. Wtedy, kiedy Abraham odpoczywał. Kiedyś o tej samej porze przyjdzie do studni Samarytanka i Jezus będzie tam na nią czekał. W najgorętszej porze dnia. Różnie możemy to przeczytać na głębi tego tekstu. W najgorętszej porze dnia Abraham odpoczywa, można w tym widzieć, jest zmęczony, jest upał, odpoczywa, nic mu się nie chce, na nic nie ma ochoty, bo jest zbyt gorąco, zbyt dużo, zbyt wysoka temperatura. I wtedy przychodzi do niego Pan. Może Pan przyjść do mnie w najgorętszej porze dnia. I niekoniecznie chodzi tu o temperaturę mierzoną stopniami Celsjusza. Może przyjść Pan do mnie w najgorętszej porze mojego życia. Kiedy jest za gorąco, kiedy system się przegrzewa. Miałem kiedyś takie doświadczenie z telefonem. Pokazał się taki komunikat. Telefon zaraz się wyłączy, bo jest za gorąco. Bo za wysoka jest temperatura urządzenia. Może być tak w moim życiu, że jest za gorąco, że ta moja wewnętrzna temperatura wydarzeń, emocji, myśli, natłoku obowiązków, że tego jest za dużo, że jest zbyt gorąco, że na nic już nie mam ochoty, na żadne spotkanie, na żadne słowo, na żadną aktywność. I w tej najgorętszej porze dnia Abraham dostrzega trzech ludzi naprzeciw siebie. Spojrzał i dostrzegł. Ujrzał. Ujrzawszy ich, podążył od wejścia do namiotu. To jest ten ważny ruch w życiu Abrahama, wyjść z namiotu.
Pośród tej gorączki dnia Abraham pozostaje otwarty na obecność. Oczywiście on nie wie, kto do niego idzie w tym momencie, ale przeczytajmy to już tak. Jest otwarty na obecność Pana Boga. Jest gotowy, aby przyjąć Boga, nawet w najgorętszej porze dnia. Pójdę troszkę dalej i zapytam, czy pośród takiej gorączki dnia, gorączki życia, czy ja potrafię pozostawać otwarty na Pana Boga? Czy ja potrafię, trochę to odwrócę, szukać Pana Boga? Czy ja potrafię podążyć na spotkanie Boga? Bo okaże się za chwilę, że w tej najgorętszej porze dnia, też w tej gorączce Abrahama związanej z jego troską o syna, że Abraham właśnie w tym momencie najbardziej tego spotkania potrzebuje. Spotkania z przychodzącym do niego Bogiem. Czy więc ja potrafię w najgorętszej porze dnia, w tym wszystkim, co ta najgorętsza pora dnia może symbolizować, czy ja potrafię podążyć na spotkanie Boga, podążyć od wejścia do namiotu, czyli by zrobić ten ruch, żeby w jakiejś mierze oddalić się od tej gorączki, żeby jakby ją zostawić za sobą, ten namiot. Podąża Abraham na spotkanie. Oddaje pokłon i wtedy wypowiada tę prośbę, od której rozpocząłem. Racz nie omijać Twojego sługi. Przeczytajmy też tę prośbę właśnie w kontekście tej gorączki, tej najgorętszej pory dnia. Racz nie omijać Twojego sługi. Być może to jest bardzo ważną prośbą, którą mogę ja wypowiadać właśnie w takich najgorętszych porach mojego życia. Czyli wzywać Bożej obecności. Bądź ze mną, towarzysz mi, nie omijaj mnie, okaż swoją łaskawość.
Racz nie omijać twojego sługi. I widzimy Abrahama, który w tej najgorętszej porze dnia, w tym czasie odpoczynku, w tym, kiedy rzeczywiście człowiek nie podejmował żadnych aktywności, bo było to zbyt, zbyt obciążające człowieka. Jak Abraham w tym, co teraz zaczyna robić, jest bardzo konkretny, bardzo zdecydowany, bardzo, bardzo szybki. On nie jest rozleniwiony. By się mogło wydawać, że człowiek w takim momencie takiego drzemania pod drzewem mógłby człowiek być. Abraham taki nie jest. Jest bardzo zdecydowany, jest bardzo konkretny. Przyniosę wodę, obmyjcie sobie nogi. Pójdę wziąć chleba, byście się pokrzepili. Poszedł więc śpiesznie. Mówi, prędko zaczyń ciasto. Podążył do trzody, wybrał tłuste, piękne ciele, dał je słudze, aby ten szybko je przyrządził. Tu też jest, już nie będę tego podejmował, jak tutaj jest wiele wątków, które potem widzimy też w Nowym Testamencie. Abraham szykuje wyjątkowy posiłek. Przygotowuje coś specjalnego, wyjątkowego, wartościowego. To nie jest jakieś, a sprawdźmy, czy nam coś zostało z obiadu, tylko przyrządź, wybiera, on wybiera. Tłuste, piękne ciele. To mi się bardzo kojarzy z tym, przynieście szybko utłuczone ciele, będziemy śpiewać, będziemy ucztować i bawić się. Jakby sytuacja odwrotna, tu Bóg przychodzi do człowieka. Tam przy synu marnotrawnym, przy miłosiernym ojcu, to ojciec dba o jakość tej uczty. Stąd te niezwykłe odniesienia z tego tekstu do innych miejsc w Biblii. Bo można ten tekst przeczytać pod kątem tych właśnie odniesień, tych powiązań. Abraham szybko przyrządził. A gdy oni jedli, stał przed nimi pod drzewem. Pokazuje gotowość służenia tym, którzy do niego przyszli. Moja postawa wobec Boga. Abraham wybiera dla Boga to, co najlepsze. Wybiera to pospiesznie, nie zwleka. Jest w tym bardzo konkretny.
Daje to, co najlepsze, robi to prędko, szybko, jest w tym konkretny, zdecydowany, daje i jednocześnie pozostaje w dalszej gotowości do służby. Niezwykła jest ta postawa Abrahama wobec Boga. No, uczy mnie Abraham właśnie takiej postawy, zdecydowania w moich spotkaniach z Bogiem, konkretności w tych spotkaniach z Bogiem, dawania Bogu tego, co najlepsze, dawania od razu, wtedy, kiedy się to należy, wtedy, kiedy to ma być, niezwlekania. Nie, tu się dzieje wszystko od razu. Przyszli, więc potrzebują obmyć nogi, potrzebują czegoś się napić, potrzebują coś zjeść. I to jest od razu. Więc nie ma takiego przeciągania. Nie? My czasem zwlekamy, że a to może jeszcze zrobię to, a dopiero potem rachunek sumienia. Nie? A to jeszcze to, a dopiero potem przygotowanie do medytacji. Nie? A to jeszcze nie dziś, tylko może jutro, czy tam pojutrze pójdę do spowiedzi. Abraham uczy, że nie, teraz, od razu. Konkret. I dalej pozostaje w gotowości do służby. To nie, że zrobiłem, jestem w niedzielę na Eucharystii, to na tydzień z Panem Bogiem mam wolny. Zaspokoiłem głód Pana Boga. To raczej ja mam głód, <laughs> nie raczej, to ja mam głód Boga. Pozostaje dalej w gotowości do służby. Cała ta gościnność Abrahama. I w końcu Pan Bóg przejmuje inicjatywę. Zapytali go, gdzie jest twoja żona Sara? Ta otwartość na Boga, ta konkretność Abrahama, to dawanie Bogu tego, co najlepsze, to niezwlekanie z dawaniem tego Panu Bogu, to pozostawanie w dyspozycji dla Pana Boga, to rodzi w Abrahamie otwartość na życie, na płodność. To rodzi życie.
Właśnie to. Nam się czasem wydaje odwrotnie, że jak ja dam Panu Bogu, dam Mu czas, dam Mu adorację, dam Mu medytację, dam Mu Eucharystię, dam Mu rachunek sumienia, to ja już nie będę miał czasu. To będę zmęczony. To nie będę miał życia dla siebie. A ten fragment pokazuje mi coś innego. Abraham to wszystko Panu Bogu daje i Abraham otrzymuje syna. Syna obietnicy. Spełnia się ta obietnica, którą Pan Bóg mu złożył. Tutaj oczywiście w podtrzymaniu jeszcze tej obietnicy, za rok o tej porze przyjdę do ciebie i Sara będzie miała syna. My już wiemy, że Sara tego syna miała, że Izaak się urodził. Więc to jest to. To wszystko, co zrobił Abraham, pomimo najgorętszej pory dnia, czyli powiedzmy niesprzyjających warunków do tego typu posługi. Mógłby przymknąć oczy i udać, że ich nie widzi. Ale on, ujrzawszy ich, podążył. Na ich spotkanie wyszedł im naprzeciw. I potem te wszystkie elementy, o których już była mowa. I to mi pokazuje, że właśnie taka postawa wobec Boga, że to poszerza moje serce. W tym ja jestem w spotkaniu z Bogiem. I to rodzi we mnie życie. To mnie rozwija. To sprawia, że moje życie staje się życiodajne, płodne. Mocą oczywiście Pana Boga, Jego siłą, Jego dobrocią, Jego łaską. Czy jest coś, co byłoby niemożliwe dla Pana? Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Kolejne z odniesień do Nowego Testamentu. Dla Boga wszystko jest możliwe. Chciejmy tylko wyjść Mu naprzeciw. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.